Witajcie dzieciaki, witajcie drodzy rodzice. Dziś będziemy eksperymentować z czymś, co jest odrobinę niebezpieczne. Niektórzy nazywają to łożem fakira, ja natomiast dzisiaj to nazwę madejowym łożem. Dlaczego tak? Bo akurat ja się tak nazywam i ja to zrobiłem. Słuchajcie, moje łoże składa się z ponad 300 ostrych gwoździ. Każdy z nich jest piekielnie niebezpieczny, słuchajcie, dlatego może nikogo z Was na nim dzisiaj nie będę sadzał. Żeby to udowodnić, że są ostre, użyjemy do tego jabłko. Zaraz, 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 zaraz. Chyba rzeczywiście są ostre. Taki eksponat, słuchajcie, można stworzyć samemu. Później pokażę Wam, jak to zrobić. Na początku pokażę, do czego to służy. Do eksperymentu nam będą potrzebne balonik, łoże fakira i duża dawka ostrożności. Nasz balonik umieszczę nad tym łożem. Oczywiście domyślacie się, co się wydarzy. Balonik, dotykając czegoś ostrego, od razu się przebija. Jeżeli dotknie 300 ostrych gwoździ, zrobi się pewnie 300 dziur, a więc balonik pęknie 300 razy głośniej. Sprawdźmy to. Słuchajcie, kto się boi wybuchów balonów, może teraz zatkać uszy. To może być najgłośniejszy eksperyment w całym YouTubie. Uwaga, uwaga, uwaga. Może jednak tego nie robić? No dobra. Zaraz, zaraz, zaraz. Czyżby ten balonik był magiczny? Raczej nie. Spróbuję użyć do tego większej siły, a więc przycisnę go taką deską. 3, 2, 1. A, może ten balon jest niezniszczalny? Sprawdźmy to. Sprawdźmy to. Jedno ostrze i balonik i... Chyba nie był magiczny, był jak najbardziej prawdziwy. Ale jak to działa? Odpowiedzią na to pytanie jest słowo ciśnienie. Fizyk użyłby takiego trudnego sformułowania, żeby wyjaśnić to słowo. Powiedziałby na przykład, że jest to pewna wartość siły, którą działamy na pewną powierzchnię. Tak, tak, wiem, to brzmi bardzo trudno, dlatego my sobie, słuchajcie, spróbujemy to wyjaśnić o wiele prościej.
Wyobraźcie sobie, że jest wieczór. Jest już prawie noc. Za chwilę będziecie się kłaść spać do swojego łóżka. Poskładaliście już wszystkie zabawki do pudełek. Odłożyliście wszystkie maskotki na półki, ale okazało się, że o jednym klocku zapomnieliście. On został gdzieś w waszej pierzynie albo pod waszym prześcieradłem. Kładziecie się spać, zasypiacie i przez całą noc ten klocek was gniecie. Czy bylibyście się w stanie wyspać na takim łóżku z jednym gnieciącym, wystającym klockiem? No chyba nie bardzo. A teraz zróbmy coś innego. Znowu jest wieczór. Znowu kładziemy się spać, ale tym razem mamy więcej klocków. Dużo, dużo więcej klocków. Na tyle dużo, żebyśmy mogli z nich wybudować łóżko. Takie łóżko z klocków. Ale to łóżko będzie równe. Kładziemy się na tym łóżku, znowu zasypiamy i powiecie, że znowu się nie wyśpimy. I macie rację, słuchajcie, ale na pewno wyśpimy się lepiej, bardziej niż na tym łóżku, w którym był i jeden gnieciący nas przez całą noc klocek. Tak samo, słuchajcie, jest z balonikiem. Jeżeli balonik dotknąłby jednego ostrza albo leżałby na jednym gwoździu, jemu by było bardzo niewygodnie. Dlatego on by pewnie od razu pękł. Jeżeli leży na wielu gwoździach, to jest mu wtedy o wiele wygodniej. Oczywiście nie tak wygodnie, jakbyśmy go położyli do łóżka. Słuchajcie, dla bardziej ciekawskich albo dla starszych osób mam trochę dokładniejsze wyjaśnienie, jak to działa. Jeżeli my naciskamy, czyli działamy jakąś siłą z góry na ten nasz balonik i dociskamy go do gwoździ, to gdyby był tylko jeden gwóźdź, zobaczcie, to ta cała siła skupiałaby się w jednym punkcie. Ciśnienie, o którym mówimy, wtedy byłoby duże, dlatego balonik by pękł. Jeżeli mamy dużo gwoździ, ten cały nacisk rozkłada się na powierzchnię tylu gwoździ, ilu akurat balonik w tej chwili dotyka, więc tak naprawdę jest dużo, dużo mniejszy. Dzięki temu, słuchajcie, balonik nie chce się przebić. Tak naprawdę ten eksperyment można byłoby powtórzyć i na człowieku. I nawet są takie eksponaty w Polsce. Na przykład w różnych centrach nauki, gdzie można położyć się na takim łożu. To łoże czasami nazywane jest łożem fakira i taki delikwent, który leży, może zostać podniesiony na gwoździach. One nie są ostre, one są stępione, ale czujemy się, jakbyśmy rzeczywiście leżeli na czymś, nawet i bym powiedział, bardzo, bardzo wygodnym. Wszystko w takim razie się zgadza. Słuchajcie, to ciśnienie, o którym mówimy, to ono nie występuje tylko w balonikach. Tak naprawdę, jeżeli ktoś z Was kiedyś oglądał na przykład prognozę pogody, to tam ten pan albo ta pani, która opowiada o prognozie pogody, używa czasami takiego sformułowania. Ciśnienie atmosferyczne będzie wynosić 1000 hektopaskali. To właśnie ona opowiada o tym ciśnieniu, ale o ciśnieniu, które powodują warstwy powietrza nad nami.
To powietrze, które jest nad nami, naciska na nas i ono powoduje powstawanie właśnie ciśnienia. <laughs> Dokładnie mówimy to, że jest to ciśnienie atmosferyczne. Słuchajcie, to jeszcze jeden przykład. Na pewno każdy z Was przynajmniej raz w życiu pompował piłkę albo koło od roweru, albo przynajmniej widział, jak ktoś inny pompuje. Tam też wpompowujemy powietrze do środka po to, żeby zwiększyć ciśnienie w oponie. A po co to robimy? A po to, żeby nam było łatwiej później podróżować takim rowerem, samochodem czy też hulajnogą. Dziękuję Wam za wspólne nasze naukowe spotkanie, za wspólną naszą przygodę. Mam nadzieję, że widzimy się ze wszystkimi Wami dokładnie za tydzień. Dziękuję Wam i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.